Siemanko, niedzielny poranku. Siemanko, widzowie, to jo, lekko zamulony Banot. Sami tego chcieliście. Kolejny dzień z życia Banota. Tak właśnie niespodziewanie sam siebie zaskoczyłem tym, że to nagrywam. Właśnie żech się obudził w moim treningowo-montażowym atelier, w którym jest dość zimno. 15 stopni jest, ale podkręcimy do 16,4. Czorno, fest mocno kawa. I czy wypijanie kawy na czczo jest dobrym pomysłem? Zdaniem niektórych nie jest to dobry pomysł, a zdaniem niektórych, przeważnie tych, którzy się dobrze czują po tej kawie, to to jest dobry pomysł. I ja czasami piję kawa na czczo, jeśli muszę tak od rana przyspieszyć. A właśnie muszę od rana przyspieszyć, bo dzisiejszy dzień to wyjątkowy dzień. Dziś premiera odcinka pod tytułem Rumuńskie Monstrum 3. Także pijemy kawa na czczo, przygotujemy też śniadanko, no i bieremy się do roboty. Kawa zrobimy sobie z kawiarki. Ja robię zawsze tak, że żeby oszczędzić gaz, to marnuję prąd, żeby podgrzać woda. Woda już jest podgrzana, wlewam ją do kawiarki. Sorry, że ta kawiarka jest w kawiarce, w tej brudnej kawiarce i teraz ładujemy to prosto na gaz. Kawiarka to jest moja ulubiona opcja na robienie kawy. Ona tako fest mocno wyłazi ta kawa. Takie espresso to jest wtedy. Do kawiarki jest dobrze tak drobno zmielić kawa i wtedy właśnie jest dobre. Kawa już będzie, a teraz wjeżdża od razu owsianka. 100 gram owsianki zalane też wrzątkiem, żeby szybciej się ogarnęło. Czasomierz na 5 minut. W czasie tych 5 minut wlewam do tego zimnego kubka ta gorąco kawa, ale tak fest, fest mało, żeby ona od razu była taka zdatna do picia. Dziś jest niedziela i to jest zawsze taki wyjątkowy dzień dla mnie, bo przeważnie nie robię żadnych treningów wtedy. Ewentualnie rolowanie, rozciąganie i jakiś spacer.
Kurde, wszystko przez was. Wszystko przez to, że nagrywam tego vloga. Takie coś mi się nie zdarzyło od wielu tygodni, żeby mi owsianka wykipiała. Traca gowa po prostu. Dlatego właśnie nie nagrywam daily vlogów, bo zapominam o właśnie normalnych takich podstawach życia. Trzeba to powycierać. Grudzień dla mnie to jest taka niedziela roku, jakby. Że grudzień jest takim miesiącem, kiedy najwięcej właśnie się opierniczam i to jest taki właśnie zabawa. Zabawa formą. Zabawa formą fizyczną, którą udało się wypracować przez cały rok. No i wczoraj jak się właśnie bawił formą razem z osą i mam fest zakwasy na tricepsach. Pa, to zaś tu zaczyna wykipiać, nie? Ja dzisiaj normalnie nie umiem tej owsianki ugotować. Teraz takie rolowanie właśnie klaty. Można się tu tak docisnąć mocno, wyluzować klata i wymasować ją tą piłeczką. Można się tak docisnąć, że to boli. Tak jest, teraz ten właśnie triceps obolały. Jedna strona, teraz druga strona. Tam słuchać, jak tak huczy coś, to właśnie ta nagrzewnica, co tam jest. Ja ją tak rano odpalą, żeby trochę się tu, żeby nie oddychać aż tak tym zimnym powietrzem dużo, bo ostatnio mnie męczy coś w rodzaju chyba astmy wysiłkowej. To wszystko od tej drabiny. Od właśnie zajeżdżania się tak na tej drabinie. Mam tak jakby kaszel na końcu języka, że to nie jest taki kaszel wirusowy, tylko to jest taki kaszel sportowy chyba, wydaje mi się. Że wiecie, że po ostrym wysiłku czujecie taki jakby smak krwi w gardle i tak chce się kaszlnąć, nie? No to mnie to właśnie męczy ostatnio takie coś. Teraz rolowanie przedramienia. Daję ta piłeczka tu, przyciskam ten ramienno-promieniowy mięsień do tej piłeczki, tak akurat, żeby on się tak właśnie rozbił o tą piłeczkę. Przedramię luźne, dociskam te przedramię do tej piłeczki resztą ciała i tak. Można to porównać do jakby ci normalnie ktoś stanął piętą na przedramieniu. I to jest dość przyjemne. Polecam wszystkim wspinaczom oraz Ninja Warriorom właśnie, żeby albo ktoś im stanął piętą na mięśniu ramienno-promieniowym, albo takie rolowanie. A można też jeszcze tak zrobić, o.
Te pudełko to jest moja lodówka. Tam na placu jest fest zimno. Widzicie? To jest śnieg. No i właśnie, jest fest zimno, jest ogólnie, jest zima. No i ja wykorzystuję właśnie ta pora roku i to jest moja lodówka, bo tu jest fest zimno na ziemi. W lodówce trzymia syrop klonowy, który mógłbym dodać do owsianki, żeby była trochę słodsza, ale nie zrobimy tego. Zamiast syropu damy sobie polskiego miodu, bo tamten syrop był amerykański, a my właśnie wspieramy polskich przedsiębiorców, takich jak yerbanot.com i kupujemy u niego miód rzepakowy. No i to są właśnie takie moje dodatki do tej owsianki. Co tu jest? Tu jest jabłko, suple, czyli tran D3 plus K2, kropelka olejku CBD, no i ten miód. A, i jeszcze masło. Trzeba dać masło, póki gorące. Tak na oko wydaje mi się, że tu jak dam dwa takie plasterki masła, to będzie około 30 gram tego masła. No dobra, może 25 gram masła. Ja lubię, jak te masło się tak właśnie roztopi na tym gorącym owsie i to wtedy jest takie właśnie przyjemne do jedzenia. Długo już, już długo właśnie żyję tu w tym moim atelier, ale niestety to się zmieni za niedługo, bo muszę się stąd wyprowadzić ogólnie. Właściciel się zmienił tu, tego całego budynku. No i dostał wypowiedzenie i za 3 miesiące muszę się stąd wyprowadzić. Także właśnie szukam nowego miejsca do życia, żeby przenieść te wszystkie swoje zabawki, ta swoja siłownia. No i mam takie trochę doły w związku z tym, ale nie jakieś fest doły, bo nie do końca mi odpowiada te miejsce tu. To jest w centrum miasta i mnie męczy trochę tu. Ja by wolał kaś tak na wsi albo na jakimś polu mieszkać, coś takiego. Teraz to fajnie doprawimy miodem, który nabieramy czystą łyżką. Chociaż lepiej byłoby poczekać, wiadomo, aż to wystygnie, żeby nie dawać do takiego gorącego, ale dobra, dobra, już nie będziemy aż tak szczegółowi. Dziękuję.
Kawusia, panel sterowania moim kanałem na YouTube. Jak widać, odcinek na dziś już jest na YouTubie i to nawet dwa razy żech wciepnął te rumuńskie monstrum, bo za pierwszym razem YouTube uznał, że film jest ograniczony. No i za drugim razem też uznał, że jest ograniczony, bo są niebezpieczne zachowania tu. Dlatego właśnie to wylądowało na kanale BNT i dlatego wam właśnie o tym godōm, bo być może wy nawet nie wiecie, że na kanale BNT jest rumuńskie Monstrum 3. 5, 4, 3, 2, 1, 12. Tydzień przed świętami. Odcinek pod tytułem Rumuńskie Monstrum 3 właśnie otrzymuje status publiczny. Zapisujemy. Znaleziono problem. Mogą wystąpić ograniczenia widoczności Twojego filmu i zarabiania na nim. Aby zmaksymalizować swój potencjał zarabiania, wróć i rozwiąż wszystkie problemy, zanim opublikujesz swój film. Aha, no, bo to jest, wiecie co to jest. To jest Rumuńskie Monstrum 3, to nie są jakieś przelewki. Więc właśnie wystąpiły problemy, ale nie przejmujemy się i publikujemy mimo wszystko. Mimo tego, że film jest ograniczony, świat nie jest gotowy jeszcze na ten materiał chyba, ale ten materiał już jest w sieci. No i co teraz czuja? Czuja to, co może czuć każdy artysta po ukończeniu jakiegoś swojego dzieła, czyli mam trochę satysfakcji teraz. Choro satysfakcja po opublikowaniu kolejnego odcinka ze wspinaczki na komin. Nie jest to projekt życia, ale jest to jeden z ciekawszych projektów w tym roku, moim zdaniem. Szkoda, że jest ograniczony i że nie będzie zarabiać to hajsu tyle, co powinno, bo jest grudzień, a jak wiadomo, grudzień jest najlepszym miesiącem dla youtuberów. YouTube najlepiej płaci właśnie w grudniu, więc potencjalnie właśnie wtedy najlepiej wrzucać swoje najmocniejsze filmy. No i ja też tak właśnie robię. No ale jak widać, moje filmy są ograniczone, tak jak właśnie autor tych filmów też jest ograniczony. Godzina minęła od premiery, komentarzy jest 83 i jest tu nawet z Kazachstanu komentarz. Siemanko and respect from Kazachstan. Ale nie będziemy czytać tych wszystkich komentarzy. Przejdziemy się teraz tu właśnie po moim pokoju i sprawdzimy, co tu jest nowego. Co tu jest z nowości. Na przykład ten komputer. Tego komputera nie widzieliście wcześniej. To jest komputer od Artura. Artur ostatnio pomagał mi właśnie robić montaż i on tu przytaszczył swój komputer i żałujcie, że on nie jest włączony, ten komputer, bo on tak fest fajnie świeci, cały na zielono. I właśnie Artur tu czasami wpada, żeby mi pomagać montować vlogi. To jest nowość na przykład. To jest nowe Osmo Action.
Odpalimy je od razu. Pyk. Patrzcie, jak one szybko się włączyło i szybko zaczęło nagrywać. To jest nowa kamerka od DJI, która niedawno trafiła w moje ręce. Całkiem ciekawy sprzęcik to jest. Ten wyświetlacz tu z przodu, on też jest dotykowy. W wcześniejszych modelach ten wyświetlacz nie był dotykowy, a teraz jest. I można sobie tu też te wszystkie właśnie ustawienia zmieniać i tak dalej. Tego typu małe kamery sportowe, one sobie najlepiej radzą w takim dobrym świetle, tam na zewnątrz, bo jak się kręci w pomieszczeniach, no to ten obraz nie jest taki fajny, to są takie kamery bardziej sportowe, powiedzmy, nie? Link do tej kamerki macie w opisie, jak coś. Dobra, to nakręcimy coś w terenie, żeby sprawdzić, jak ta nowa kamerka sobie radzi, ale najpierw trzeba się rozgrzać przed wyjściem w teren, bo tam jest -6. Także rozgrzewam się na moim właśnie nowym sprzęcie Airbike. To jest takie połączenie właśnie rowerka stacjonarnego oraz orbitreka i wioślarza. No i to tak robisz rękami, tak robisz nogami. I to jest fest dobre na wydolność właśnie. Trochę podobny wysiłek jak przy włażeniu po drabinie. To głównie służy do robienia interwałów. Ale ja lubię też czasami tak na to wskoczyć i na przykład przez 10 minut w takim wolnym, spokojnym, równomiernym tempie się rozgrzać. Także rozgrzewam się. Kolejny dowód na to, <laughs> kolejny dowód na to, że jestem prawdziwym ćpunem sportu. Właśnie jest niedziela i to jest mój dzień wolny od treningu. A ja postanowił się rozgrzać przed wyjściem z atelier. Także rozgrzewam się, pakujemy się do zamrożonej fury i jadymy na Chropaczów. Dobra, sprawdźmy, co to Osmo potrafi w takim normalnym, dziennym świetle. Teraz się kręci 4K 30 fps i na bardzo szerokim, czyli to jest taki odpowiednik Super View z GoPro. No i tak to wygląda. Teraz sobie właśnie fajnie pojedziemy. Wyjazd z mojego placu to jest katastrofa. Między innymi dlatego jestem rad, iż już niedługo i będę musiał zmienić miejsce właśnie i się wyprowadzić. Nie będę tęsknił do tego wyjazdu z placu, na pewno nie. Tu jest tak wąsko, że to jest na styk z tym moim autem normalnie.
Już żech nabroł wprawy. Jak widać, zima w Katowicach. Wszystko ma swoje wady, zalety. Takie mieszkanie w centrum dużego miasta ma swoje zalety, bo wszędzie jest blisko i w zasadzie no wszystko tu jest na miejscu. Sklepy ze zdrową żywnością, sklepy z elektroniką, sklepy ze sprzętem sportowym, z jakimiś drobiazgami. A minus jest taki, że no patrzcie, jak to wygląda. No, minuta od studia i już jakieś korki, już jakieś problemy. Chociaż teraz nie ma aż tak źle, nie? Z tymi korkami, no bo jest właśnie niedziela. A tu koło Silesii wyrósł jakiś nowy obiekt. I właśnie nowe żurawie nad nim górują, a ten jeden żuraw jest tak akurat nad ulicą, że no właśnie ciekawe, nie? Ciekawe to jest. Ej, my jadymy furą, a ja całkiem zapomniał, że właśnie to jest dobry, dobry moment, żeby zareklamować nową płytę od Hakaru Fioka i DJ-a HWR-a. Ostatnio właśnie wypuścili Wolf Flow. I właśnie sobie ją teraz załadujemy do odtwarzacza. Dostoł pełne prawa do wykorzystania od Hakaru Fioka i DJ-a HWR-a i mogę sobie wykorzystywać tę muzykę na vloga, także nie będziemy się przejmować tym, że ona leci w tle. A to ujęcie w ogóle wygląda jak kadr z filmu Chropsport 2011. Patrzcie, jakie piękne światło. Normalnie idealne światło, żeby nagrywać chropoców. Czy tu nie jest pięknie? Czyż to nie jest piękne, ta nasza śląska dzielnica? Tak wygląda aktualnie sytuacja na drogach. Właśnie na Chropocowie. Tu po lewej stronie. Wjedziemy tu, mam nadzieję, że się nie zakopiemy. Tu jest ten nasz sklep. O kurde, ale tu... Jakie tu się sople zrobiły, masakra. To jest właśnie nasz sklep yerbanot.com i ja nie wiem, jak my go jutro otworzymy, bo to zamarzło wszystko, patrzcie. Te sople, co tam u góry wiszą, tak genau nad drzwiami, nie? Jak to spadnie, no generalnie ryzykowne jest robienie zakupów w moim sklepie stacjonarnym, ale jak coś, to jutro otwieramy ten sklep i przez cały tydzień, czyli do 24 grudnia mamy otwarte i jo tu jest na miejscu jak coś, że tu będzie normalnie, ja tam będę w środku i można przyjechać, przybić piątkę albo popodciągać się na drążku. No ale dzisiaj jest jeszcze zamknięte, bo jest niedziela.
No dobra, to teraz odpalamy drona i lecimy tym dronem do mamy na obiad. Na niedzielny obiad do mamy.
Marcin, a chcesz tego rosołu z kartoflami czy z makaronem?
Mogę z kartoflami rosół zjeść, tak po swojemu, nie? Dobra, mamo, to co dzisiaj mamy na łobiot?
Rosół.
W ogóle to fajnie wyglądasz.
No, dziękuję.
Rosół padosz? Zamiast makaronu kartofle są. Bo ja tak właśnie wolę jeść ziemniaki zamiast makaronu. No i tak właśnie teraz to zjem. Co, równy tydzień do świąt mamy, nie?
Ja. No i tu za tydzień Wigilia. A tak wcześniej się zrobimy, nie? Nie będziemy późno robić.
To o kiedy przyjechać?
Tak na 16 przyjedź.
Mhm.
Jak jest. Jaką ty masz koszulę fajną.
No, dostał właśnie taką koszulę właśnie od takich raperów z Warszawy.
No. Fajno.
No i pora innych też ubrań od nich dostał, także mam w czym łazić. Dobra, dzięki, rosołek pyszny.
Całe ci wsypać.
Bo i cała chyba nie, bo to będzie...
Za dużo.
No, się tak najem, później nie będę miał wyjść, nie? A czyli padusz to jest dziczyzna, ja?
Ja.
A skąd wy to macie takie mięso?
A od taty, od kolegi.
A, on jest co, myśliwy?
Chcesz tego sosu?
Nie, nie. A co, myśliwy?
Nie, myśliwych kolegów ma.
Aha. Dobra, starczy.
O.
Karminadle. Jakby ktoś nie wiedział, to po śląsku właśnie kotlety.
Nie, karminadle.
Karminadle to nie kotlety?
Karminadle to są po śląsku, a kotlet to jest po polsku. Kotlet mielony.
Jak jeszcze raz?
Kotlet mielony.
No co, kotlet mielony to karminadla.
Karminadel po śląsku.
No, no tak, to czyli mamy karminadle.
Ja.
Co to za choinka masz?
To nie jest choinka.
Nie? Zamiast choinki w tym roku ryby takie, no.
O, mamy rybę. No, ryba jest droga, to będziemy mieli taką rybę.
Ciekawą rzecz, to się, tam jest świeczka i to przez te gorące powietrze się kręci.
Messi, no ale ma ten najważniejszy, ten przedmiot pożądania niesamowitego geniusza z Rosario, czyli Lionela Messiego. Czekamy, proszę Państwa, na ten mecz, czekamy z wypiekami na twarzy, na to, co pokażą piłkarze.
Godzina 16:44, to już prawie czas na podwieczorek, czyli chleb żytni z masłem oraz tym samym miodem co rano oraz z serkiem wiejskim, żeby było trochę białka. Do tego zaś kawa, czorno, fest mocno, już drugo, ale tym razem w takim kubku fajnym, co żech dostał od Pauli Gorlo. Teraz biera się za ściepa tego materiału. No i co? Będę pomału kończył ten odcinek, bo jest już godzina prawie 17, a ja by chciał udostępnić ten odcinek jeszcze dziś.
Więc powiem jeszcze, że to nie jest mój ostatni posiłek. Jeszcze będzie kolacja później i pewnie będzie to ser twarogowy z burakami oraz z chlebem. No i tyle. Tak wyglądał ten dzień. Ja już kończę to nagrywanie, żeby wyrobić z montażem. Dziękuję bardzo wszystkim, co wytrwali do tego momentu. Przypominam o tym, że sklep jest przez cały tydzień otwarty od 10 do 17 i jo jest na miejscu też. Także można przyjechać, przybić piona albo coś. No i tyle. Dziękuję i pozdro.
Co tu się dzieje?
No tak, zakończyłeś na
To cię pierwszy.
No dobra, tak miało być.
Michała. Dobra, ja jestem pierwszy. Dobra,
Naczelny pierwszy.
Naczelny.
Zakręć do porządku.
Polecę, jeśli chcesz trenować. Jest taki trening wzmacniania palców, który robisz 2 razy dziennie. Słyszałeś o czymś takim?
Nie, o No bo to kupię dlatego sznureczka.
To właśnie chłopaki wywalczyli rabat. Trenują cały rok, żeby robić dużo podciągnięć, a później wbijają i Banot zwijał interes, bo wszystko...
Ciężko walczyli. Takie zniżki.
<laughs> Wiem, no.
Za rok jesteśmy znowu. Myślę, że siądzie 25% rabat, to wiem. Może.